Cześć, z tej strony Adam. Słuchajcie, dzisiaj mamy w planie, znaczy ja mam w planie wymienić, słuchajcie, tuleje stabilizatora. Jedną mam, słuchajcie, oryginalną. W środku ma wymiar 23 mm. Drugą kupiłem jakiś zamiennik, bo niestety oryginalnych nawet nie było. Wygląda tak samo. Też 23 mm. Firmy, mogę Wam pokazać, to nie tajemnica, firmy ABS. Interesujące nas rzeczy są tam. Nie wiem, czy to jest ich w ogóle wina, słuchajcie, no jak będą złe, to wyrzucę, jak to nie tego wina, bo z tamtej strony od kierowcy w ogóle sobie tutaj popsikałem, bo zawsze mam jakieś takie zboczenie, że sobie psikam na jakieś takie śrubki, jak coś robię. Oczywiście tak, psiknąłem, słuchajcie, na łącznik stabilizatora, na te śrubki, bo musimy z dwóch stron, słuchajcie, je odkręcić. Z tej strony, jak widzicie, koło już mam zdjęte, z tej strony zaraz zdejmę. A sobie z tej strony podniosłem na swoim bałwanku tak zwanym pneumatycznym. Zabezpieczenie dodatkowe, pieniek jak zwykle, mój ulubiony. A z tej strony mam takie gumy z dwóch stron, fajne, specjalne ku temu podłożone, żeby było bezpiecznie. Słuchajcie, ogólnie z tej strony od kierowcy coś mi trze na wertepach, czy nawet jak jestem, wiecie, na zakręcie i ta strona się pochyla, tak. I nie wiem, czy to jest wina właśnie tej tulejki stabilizatora z tej strony, czy też być może wina jest, jak wiecie, o, siedzi. To rzadko się zdarza, bo przeważnie to jakby wam to... A, chyba ostatnio go wsadziłem i nie wypadł. No ale to spada, jak widzicie. To jest w naszych Hondach Civic powszechność. Ja mam przed liftem, zobaczcie, to jest w ogóle zjechane na fulla. Nie wiem, co tam się dzieje, ale to jest w stanie opłakanym. Tak to ogólnie amortyzator nawet rdzy, szczerze mówiąc, nie ma. Rocznik Hondy 2006, nie wiem, czemu u niektórych samochód gnije. U mnie ten samochód w ogóle nie ma rdzy. Ale bałwanek, patrzcie, wsadziłem i siedzi. Okej. <laughs> Okay. Mniejsze z tym. I nie wiem właśnie, czy wina coś jest może z poduszką, z tym bałwankiem na górze, że mi trze. Zaopatrzyłem się, więc jak to zawsze w moim wypadku, słuchajcie, dorwałem z 11 rocznika, zobaczcie, i to nie ściema, tutaj też 11 jest wybita. Naprawdę super chodzi, zobaczcie. A, no tak to trochę, ale obraca się, wierzcie mi na słowo. Bardzo dobrym stanie. To już jest po lifcie. Zobaczcie to tutaj, jak siedzi mocno, nie spada. Tutaj też jest na dole zahaczone i zauważyłem, że wiecie co, po lifcie w tym miejscu jest guma. Widzicie, o tu. A na przykład u mnie przed liftem tych gum, o w tym miejscu, zobaczcie, nie ma.
Więc taka jakby ciekawostka w tym jest. Taka gumka, widzicie, aż tutaj idzie, a u mnie tej gumki nie ma. I z drugiej strony też wam później pokażę, też tego nie ma. Dobra, słuchajcie, ja odkręcam drugie koło, może się uda nawet to na nagraniu chwycić, ponieważ mam coś lepszego niż klucz udarowy pneumatyczny, a mianowicie używam takiego Ryobi, jest zarąbisty. No właśnie. Dobra, słuchajcie. 5 śrubek naszych, widzicie. Powiem tak, jeżeli ktoś się zastanawia nad kupnem, że tak powiem, takiego kluczyka. On jest na 18 V. Bateria 4Ah Ryobi. Powiem szczerze, jak widzicie, on już trochę ze mną przeszedł. 3 moce ma, to tak przy okazji. Tu się podświeca. Naprawdę ma moc, on ma chyba 400 Newtonów, 340 lub 400 i słuchajcie, on tyle ma. Z takimi śrubkami. Jeżeli nie jest za mocno jakaś zatwardziała śruba, to odkręci też tą śrubę. Odkręci też tą śrubę, słuchajcie, dla nas na o tą dużą chyba 36 też nawet by odkręcił. Zaraz, dobra, słuchajcie, też biorę od razu, psikam. Zaraz zresztą odstawimy tylko kółko. Do kanału będzie dojście. Nie wiem, jak mi to pójdzie, nie ukrywam, czasu za wiele na to nie mam. Ale będę starał się w miarę zrobić dokładnie. Dobra, gdzie jest psikacz? Używam Bernera. Jest, uważam, bardzo dobry. Dobra, psikamy, słuchajcie. A i teraz tu. Nie wiem, czy to będzie widać, sorry, wybaczcie mi. Grunt to popsikać i powinno pójść. Jedyne, co w zawieszeniu było w tym samochodzie wymieniane, słuchajcie, ma przebiegu prawie 130, to były te łączniki. To jest wszystko jeszcze w oryginale i także dzisiaj ten cudny twór prawdopodobnie go, znaczy wymienię na pewno, to tak dla siebie nawet, słuchajcie, bo muszę wymienić, bo coś mi właśnie trze, a nie wiem, czy to jest wina. Nie wiem, czy później pojadę na myjkę, to to wymyję, nie martwcie się, tak. Psikam dużo, bo ja wiem, że niby więcej to nie lepiej, ale nie mam, słuchajcie, zbytnio czasu, żeby dzisiaj z tym jakoś walczyć. Sobie niedługo chyba i tu może wymienię. Tam coś smarowałem na tamtej, słuchajcie, tulei, ale no nie wiem, czy to jest tego wina. Niestety w pojedynkę to Cóż, nie wiem, czy to jakiś gdzieś plastik trze mi, kurde, czy coś. No tu nie widzę, żeby coś mi tarło. Nie, no tu nie ma możliwości, żeby coś tu się działo, więc albo wina jest tych tulei stabilizatora. Jak odkręcę te łączniki, to w drugiej części filmu, wiecie, poruszam za stabilizator góra-dół i zobaczymy, czy będzie tutaj jakiś puk, czy coś, czy mają luz, czy nie, ale to wiecie, różnie może być. Tutaj może nic się nie dziać, a jak to chodzi, to po prostu będzie piszczeć, bo już tam może trochę luzu ma, łapnęło, wiecie o co chodzi, także no cóż, zobaczymy. Dobra, ja słuchajcie, biorę się za odkręcanie. Jak już odkręcę dwa łączniki, to będzie druga część filmu. Na razie. Ok, słuchajcie, odkręciłem. Tutaj śruby odkręcę sobie, bo muszę złapać kluczem, a słabe jest dojście, to jak wyjmę amortyzator. Tu z dołu mi poszła szybko, bez problemów. Słuchajcie, z tamtej strony też już poluzowałem, ale już wcześniej sobie sprawdziłem. Ale zobaczcie, łapię za stabilizator. On chodzi, ale chodzi no z oporem, słuchajcie, no musi być trochę, wiadomo, już nie jest, ale nie ma luzu. Nie, no, znaczy, więc u mnie stuku takiego nie było, tylko u mnie szurało. Więc jest duża szansa, że wymienię te tuleje, słuchajcie. A one są powiedzmy w miarę dobre. No kurde. No niestety widzę, że słuchajcie, bateria mi pada, także będę ograniczał. Już nie mam doświetlania na komórce, także z latareczki będzie szło. Dobra, słuchajcie, tam są śruby. O, tam na dole. I trzeba odkręcić po trzy śruby z każdej strony. Zobaczę, czy da się to zrobić bez zdejmowania osłony silnika. Dobra, biorę się za to i zaraz następna część filmu. Hej. Słuchajcie, jestem na dole. Osłona zostaje, nie trzeba jej zdejmować. A, widać zdemontowany jeden. Tutaj mamy drugie łóżko stabilizatora. Patrzcie, od razu macie tą podstawę, takie ucho. Trzy śruby na czternastkę. Raz, dwa, trzy. Tej nie ruszacie w dłużej. Odkręcamy to i słuchajcie, po odkręceniu z dwóch stron mamy, patrzcie, dojście eleganckie. Kurde, trochę, nie wiem, wiadomo, zaraz się okaże, że pewnie jest dobre i czego jest innego wina, czyli pewnie będzie wina tego, o czym myślę, czyli amortyzator oby to, ale okej, słuchajcie, mam już kupiony, wymienię. Zawsze jak zaczną piszczeć, to wiem, że na tych nie będzie piszczało, <laughs> jeżeli to będzie wina amortyzatora. Dobra, słuchajcie, ja biorę kluczyk. Biorę kluczyk udarowy swój, cudowny. I próbujemy, jak to będzie szło. Nic na razie jeszcze nigdy nie było. Ła, panowie. Jak to ma iść tym kluczem, to wszystko idzie. Dobra. O. Patrzę, że śruby są chyba tej samej wielkości. Dobra.
Ok. Dobra, zobaczcie, jak to poszło. Jedną ręką, bo w jednej trzymam ten, nigdy to nie odkręcałem. Dobra, mam gumę. Słuchajcie, mam już gumę. Zaraz przyświecę. Słuchajcie, no i mam gumę, no z tyłu jest rozcięta, lub też powinna być, o tutaj, o. O, widzicie? Nie wiem, czy to widać, czy nie. O, widać taką przestrzeń, nie? Widzicie? Tutaj jest oznaczenia. Strzałka do przodu, tutaj nie wiem, czy widać. Tu jest strzałka. FR, front. Tutaj ten. No dobra, to co wyjąć? Słuchajcie, tutaj macie kolorkiem. Nie wiem, czy to widać, widzicie? To jest kolor. I tu jest, on musi się kończyć, to wtedy jest miejsce naszej, zobaczcie, podsunę. O, widzicie? I do tej miejsca wtedy naszą gumę będzie trzeba nowo wstawić. No dobra, słuchajcie, czyli co? Wymyć, wyczyścić na sucho. Słuchajcie, żadnego smaru, na suchara to robimy. Wymyć, ja zmywaczem będę mył. Może starczy mi baterii, to jeszcze dla Was dogram, ale już słuchajcie, jeżeli chodzi o wymianę tulei, gum na stabilizatorze w naszych Hondach, ósemkach. Ja mam 1.8, ale w 1.4 2.2 będzie to samo, w R-Type podejrzewam, że też. No i tyle, słuchajcie, no wymieniam, wstawiam. Oczywiście dokręcę to na fulla dopiero, gdy samochód opuszczę już na koła. Według mnie, nie wiem, czy to ma duży sens, czy nie akurat w przypadku tych gum, ale ja zawsze tak robię i na zdrowie mi to wychodzi. Dobra, słuchajcie, odkręcam z drugiej strony to samo. Wymieniam, wstawiam gumę. Oczywiście, jak jeszcze raz mówiłem, wszystko otłuszczę, wymyję elegancko. Stabilizator i montaż, no i bierzemy się za MacPhersona. To jeszcze pokażę przed montażem, to jest zamiennik. Tulejka też oczywiście ma nacięcie. Budowa jest podobna, aczkolwiek jest, słuchajcie, zaraz zobaczymy, czy jest jakaś różnica w twardości. No, hondowska jest, słuchajcie, bardziej taka miękka jest po prostu, jest bardziej, to jest hondowska, tu ma przynajmniej oznaczenia. Oryginał. Ale ogólnie są podobne tak to do siebie, nie powiem, że nie, bo zobaczcie, naprawdę bardzo podobne. Choć takie jak widzicie tutaj tego nie ma. Ogólnie to jest to samo, ale hondowska raz, że jest jakby czymś takim tłustym trochę posmarowana. Nie wiem, jak to określić, trochę lepiej. I jest jednak miększa niż ta o tutaj ABS. Przynajmniej tak mi to póki co wygląda. Nie są to może jakieś wielkie różnice. Wielkie nie są, ale jakieś trochę są. Dobra, oba są mniej więcej 23, zmierzyłem je suwmiarką, słuchajcie. Plus minus, dobra, biorę się, słuchajcie, za montaż. Sprawiedliwości było zadość, pokazuję wam, jaka jest różnica w dziurce 23, 23. Zobaczcie, jaka jest różnica.
Może to tak, nie wiem jak widać, ale jest ogromna. Ok, ja wiem, że te nowe, słuchajcie, bo te stare hondowskie mają, zobaczcie, trochę inną budowę. Są takie płaskie tutaj, a te nowe są takie podrobione, że tak powiem. I może przez to są takie trochę bardziej przewężone, ale to jest 23 i to jest, zobaczcie, 23. Ale różnica jest, no, <laughs> cóż, ta trochę przebiegu ma. Dobra. Cóż, trzeba to, wyczyściłem jak się da. Odtłuszczaczem. Słuchajcie, zmywaczem. Taki drobny nalot już trochę jest taki rdzy. Widzicie, do tego miejsca musi tulejka dojść. Nasza guma. Ono już luźno lata teraz jak szmata. Teraz tylko je włożyć, dokręcać i po robocie. Dobra, słuchajcie, to tyle. Na razie. Heja. Słuchajcie, ja już wyjąłem, czyli wiadomo, tutaj zagłuszka, trzy śrubki. Dostęp nie najlepszy, ale poszło bez problemów. Coś, co tutaj, zobaczcie, nie wiem, co tu mówię na tej Hondzie. Mnie w ogóle zero rdzy, nawet w takim miejscu jak tutaj. Nic nie ma. Wszędzie popsikane widać było. Dobra, to co tutaj przewód hamulcowy trzeba odkręcić. Taką spinkę przeciąć, o coś takiego. Do czujnika ABS. Oczywiście go nie odkręcamy, wszystko zostaje. Dwie śruby tutaj, klucz 19. Moim kluczem udarowym, tym elektrycznym, to poszło bez bólu. Tam na razie, słuchajcie, jak widzicie, tutaj już nowe siedzą, jeszcze są tylko bardzo lekko dokręcone. Dopiero jak postawię na koło, jak wam mówiłem, to dokręcę. Słuchajcie, to jest mój amortyzator. Szósty rok, tutaj widać, ten jest z 11 roku. Widać. Słuchajcie, no cóż, jak mówiłem, to już jest po lifcie, czyli ma tutaj taką gumkę. U mnie czegoś takiego nie ma. No tutaj zobaczcie, jak ładnie to siedzi tęgo bałwanek. I też nasza ten harmonijka też fajnie siedzi tu na dole, też nawet nie da się, jak to się mówi, wyjąć. No już u mnie to jednak widać, no lata swoje zrobiły piachu full, ale ja go jeszcze rozkręcę, zobaczę, bo generalnie tak te amortyzatory są sprawne, sprężyna jest cała, nic, że tam mi nisko się dzieje, tylko po prostu coś mi szurało. No zobaczymy, tulejki plus amortyzator. Słuchajcie, no to jest od wersji co prawda 1.4 kupiłem, ale to nie ma różnicy, to jest, słuchajcie, to samo. Niby minimalnie, choć wiecie, jak kupujecie sprężyny teraz aftermarket, to i tak Z 1418 ma te same sprężyny, amortyzatory też, także nie powinno być żadnej różnicy, tym bardziej, że jeżeli ten nawet byłby, miał mieć trochę, słuchajcie, no, zobaczcie, jeszcze tutaj nawet też nie odkręcane. <laughs> Nawet jeżeli byłby trochę większa sprężyna, tak, czy coś, to i tak ma mniejszy przebieg, bo wiem, jaki miał przebieg o ta sztuka w porównaniu z moim, więc to będzie to samo. No a wiadomo, no szukam, co mi tam, słuchajcie, szurało, no ale już swojego nawet jak nie okaże się, że wymiana tulei na stabilizatorze i wymiana tego MacPhersona to nie było to, czyli w sumie nie wiem, co by mogło jeszcze szurać. Wahacz, on luźno chodzi, raczej gumy wahacza by nie szurały, chyba że gdzieś tutaj jakieś jeszcze plastiki dają mi chochlika, choć jak już, nie wiem, czy wrzuciłem film, wygłuszyłem, zobaczcie, uszczelka siedzi, całe podszybie, tutaj też jest podklejone, także zrobiono elegancko. Dobra, słuchajcie, biorę go, montuję, czyli łatwy temat, bierzemy go, wkładamy go tam, tam jeszcze wyczyszczę sobie. No i tutaj o, tylko na dwie śruby to manewrujemy, żeby to nam weszło i uważajcie, bo mi wyskoczyła trochę półośka, ale ją wcisnąłem, żeby tam, wiecie, za mocno nie odchylać w tą stronę do nas. Ok, to ja zabieram się za robotę. Kolejna część, jak już będzie amortyzator siedział w środku.